I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya. Don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me.
No i tak wracając do tych hejterków, chujterków, no to ja też mam takiego, który, pamiętacie ten film, co był kierowca tira, coś tam wodę przed wami klękali, czy coś takiego, nie pamiętam już tego tytułu. I on pod nim mi napisał coś tam, ty durna łysa pało, co ty pierdolisz, coś tam, wiecie, no jakiś taki komentarz, pojebany jestem i w ogóle i wszystko, nie? Ja wam powiem tak, ja rozumiem i chciałbym, żeby ludzie przychodzili do internetu i jakby konstruktywnie się na coś wypowiadali, nie? Czyli rozumiecie, ktoś wypowiedział swoje zdanie i ja mam na przykład zdanie przeciwne, bo to przecież jest logiczne. Każdy jakby, jak to się mówi, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, coś takiego, tak? Takie polskie przysłowie jest. I wiadomo, że każdy to inaczej widzi, ale dobrze jest, jak ktoś to swoje zdanie wypowie. Ale takie chujkerki to przychodzą tylko do internetu i oni tą swoją frustrację i to wszystko i tam, wiecie, bez żadnego jakiegoś konkretnej odpowiedzi, tylko po prostu zwyzywają kogoś i tyle. Ja poniekąd aż się wręcz cieszę, że jest coś takiego. Bo przyjdzie ci taki chujkerek do internetu, on mnie nie zna, ten człowiek nie ma pojęcia tak naprawdę, co ja robię, czy coś, co wcześniej. On nie pooglądał moich wcześniejszych filmów, od czego na przykład ten kanał się zaczął, jak zrobić prawo jazdy w Niemczech, że to było kilka odcinków. Ja wam opowiadałem o tym, jak ja poszedłem do szkoły, jak ja załatwiłem sobie do szkoły, jak do urzędu szedłem, potem etapami wszystko, jak ta szkoła tam wyglądała i trwała. On się nie odniesie do, powiedzmy tam, do podatków, o których wam mówiłem, jakie są, powiedzmy, klasy i to wszystko, jak wam tutaj wyliczałem i obliczałem jakby wypłatę, jaką dostaniecie z brutto, netto, żebyście też wiedzieli, jak z szefem i o czym w ogóle rozmawiacie, a nie, że zobaczycie 2,5 tysiąca i oczy wam się zaświecą, a przy wypłacie mina zrzednie. Tylko przyczepił się, wiecie, do jakiegoś tam jednego filmu, prawdopodobnie do jakiegoś zdania, które mu się nie spodobało. Prawdopodobnie to zdanie też było wypowiedziane w jego kierunku, bo on prawdopodobnie też się w takiej sytuacji kiedyś znalazł i to było jakby Prosto, jakby prosto w punkt mu powiedziane i to go musiało zaboleć po prostu, nie? I przez to poszło ty tam łysa głupia pało i tak dalej, i tak dalej. I tak dalej. Ale ja mówię, ja poniekąd nawet się cieszę, że są tacy ludzie, którzy przychodzą, otwierają ten komputer i całą tą swoją frustrację życiową tam znajdą sobie jakiegoś takiego Roberta, czy znajdą sobie jakiegoś tam innego, i oni tam po prostu frustracji, to wszystko na niego tam wyleją, zwyzywają, zwyzywają. Tylko że ja bym chciał, żeby on po wyłączeniu tego komputera, wracając do tego jakby życia, tego normalnego, tego naszego codziennego, czyli tego najważniejszego naszego życia, żeby on już wtedy był uśmiechnięty, miły dla innych. Tylko no niestety w 99 chyba procentach takich ludzi, no to tak nie jest, tylko są ludzie z reguły, no ja nie będę sobie nawet mówił, sobie wyobrażał takiego człowieka, no a to są, dla mnie to są po prostu frustraci. No i tyle, nie? No i co my tu dzisiaj mamy? Poniedziałek, nie wiem który. 3 czerwiec? Po Dniu Dziecka w każdym razie. Która niestety moja nie tyle co tura najgorsza. Ciulowy dzień, bo mamy Kundeauslieferung, czyli rozwózkę gdzieś po jakichś tam zwykłych klientach. Pierwszy to jest Famila, gdzie już jesteśmy prawie, bo mamy kilometr 300 do celu.
Nach 200 Metern biegen Sie rechts ab, Richtung Ladelund.
Dobra, Famila, wjazd widzimy tutaj, a musimy to jakoś dookoła tam objechać i pod te rampy gdzieś podjechać, nie? Tak ja to widzę.
Nach 80 Metern, Ankunft.
Tak ja to widzę, moi drodzy. Albo tędy tu się wbije?
Ziel auf der linken Seite.
No, tu się wbije, bo tam był... Nie. No, tam jakieś robota, nie wiem, gdzie to jechać. No, ja się nie zawinę tutaj teraz. Co? Czy zawinę się? No raczej nie bardzo. Czy próbujemy? Kurwa. Nie.
Zabiorę cię tego lata na koniec świata. Ej, mało lata, zrobię to tak. Wezmę czteropak, dodamy koty do brata. Weźmiemy parę złotych, kupimy żarcie. Bilety za resztę floty GPS-a aktualizuję mapę. Pieprzy stres, jedziemy z tym tematem.
Patrzcie, jaką mamy piękną miejscóweczkę. Tak. Wszystko wczoraj było pozajmowane, wszystko. Gdzie ma być tylko auto, zobaczymy, co się dzieje. Widzicie, jak nisko stoi? Tak może będzie lepiej widać. Taki tip mały dla was, ja tak robię zawsze, jak turę z nocką mam, a nie zawsze, prawie zawsze. Po co? Żeby czasem jakiemuś idiocie się nie zachciało przyjść i wypiąć mi naczepy, nie? Bo jeżeli ją obniżycie na dół, to ona wtedy nie wyciągniecie tego bolca tutaj, nie odepnie jej wam idzie. Dobra. Światła nam świecą, drzwi pozamykane. Do środka nie zaglądam, pewnie nikt nie wlazł. Lecimy. Podlotu do klienta mamy na całe jakieś półtorej godziny. No, widzicie na liczniku? Auto oczywiście rano wam nie pozwoli zapomnieć, żeście naczepę... Czekajcie. Żeście naczepę spuścili na dół. To jest taki elegancki przycisk. Zaraz będzie cs, cs, cs. Podniesie się do góry, a już się podniosła. Lecimy! Lecimy, panowie generałowie. No to już trzeba mieć fantazję. <laughs> Kurwa, co to jest? Co to jest? Nie, no ja pierdolę. No 50 na godzinę jedzie. 50, 50. Dobre to było, dobre. No i co my tu dzisiaj mamy? Piątek, piąteczek, piątunio. Ostatnia tura i Wochenende. A my teraz mamy co? Są Pfingsten w poniedziałek, znaczy w sumie niedziela i poniedziałek. Także poniedziałek jest wolny, także mamy tutaj długi weekend. Jest, panowie, za 5 szósta, na szóstą mamy załadunek. Ani minuty czekania nie było, tylko się w biurze zameldowałem. Stanowisko numer 2. Jedziemy się załadować. Dzisiaj netto Gander Kizi, także pojeździmy sobie trochę wózkiem widłowym.
Pod materacem trzymam
Bitcoina. A wy macie bitcoina? Musicie zakupić, chociaż mały kawałek. Kajus, nie pierdol, do rzeczy. A więc tak, lecimy teraz z tematem Q&A, czyli question and answers, czyli pytania i odpowiedzi. Pytania oczywiście od was, odpowiedzi już wam udzielam. Wybrałem sobie 5 jakichś takich, żeby za długo, powiedzmy, to nie trwało. Pierwsze pytanie, chyba ciężkie. Robert, kiedy bezlusterkowiec? Kiedy przyjdzie nowy Mercedes do nas, to przyjdzie już za niedługo, bo ma być w sierpniu. Przed sierpniem jeszcze przyjdą dwa samochody, przyjdzie MAN za niedługo i przyjdzie Volvo. Obydwa po 500 kuni. Kto dogoni 500 kuni? Dwa będą na full wyposażeniu, ale jednego dostanie, Mana dostanie Sebastian, bo jak szef go zatrudnił, to on od początku marudził, że on całe życie Manem jeździł, on by chciał Mana. On dostanie tego Mana, Volvo dostanie prawdopodobnie Patryka Tato, a bezlusterkowiec przychodzi, jak już powiedziałem, w sierpniu. Kiedyś o uszy mi się odbiło, bo jak wiecie, że jak przychodzi zawsze jakiś nowy sprzęt jakby do firmy, to i nowe samochody zawsze ja dostawałem, i nowe naczepy zawsze ja dostawałem, ale po tych dwóch ostatnich numerach, czyli po tym jak uszkodziłem skrzynię i zgubiłem hentel później, to jakby w firmie ucichło, że ten bezlusterkowiec będzie dla Roberta. Nigdy, nigdy jeszcze nikt nic nie powiedział, że będzie on radar, że będzie on, że dostanie go kto inny, a nie ja. Ale też jakby ucichło już to, że ja go dostanę. Także jeżeli go dostanę, no to przyjdzie pierwszy bezlusterkowiec w sierpniu i dostanę go w sierpniu. Jeżeli nie, to prawdopodobnie będę czekał do następnego lub nawet do wymiany tego samochodu. Myślę, że tyle w temacie, kiedy bezlusterkowiec. Pytanie drugie, ile zarabiasz? Myślę, że może tak, dokładnie to ja nie mówiłem chyba nigdy, ile zarabiam, ale przynajmniej były ze dwa filmy o zarobkach kierowcy, które nagrałem i możesz sobie, mój przyjacielu, je oglądnąć. Tam będą mniej więcej zarobki, jakie są tutaj w firmie, ile ja mniej więcej zarabiam. Dużo wcale nie zarabiam, miałem dużo wyższe propozycje pracy. Zresztą wielokrotnie Wam to opowiadałem, że w pracy kierowcy za lekką pracę ciężkich pieniędzy nikt nie płaci. Żeby dostać dużo, trzeba pracować dużo, trzeba pracować ciężko. Ja nie pracuję długo, ciężko też nie pracuję, więc sami wiecie. Najniższa, może powiem Wam tak, najniższa propozycja pracy, jaką dostałem, to było w dzień ukończenia szkoły. Dokumenty odebrałem o 15 godzinie, o 17 miałem pierwszą rozmowę. Tam zaproponowali mi 1900 euro brutto plus dodatki i to była najniższa oferta pracy, jaką kiedykolwiek mi zaproponowano. Najwyższą ofertę pracy też Wam o niej opowiadałem. To było u Szmazlika, na okresie próbnym zaproponował 3,5 tysiąca plus dodatki. Tej pracy też nie przyjąłem.
Pytanie numer 3. Tu sobie napisałem tylko w skrócie, bo to jest pytanie z bodajże ostatniego filmiku albo z przedostatniego filmiku. Czy szef kupiłby mi dywan, półkę i zasłony, jakieś zapachy tam do samochodu? Szczerze powiem, nie wiem, zawsze takie rzeczy sam sobie kupowałem. To jest drugi mój nowy samochód, który dostałem. Ten, jak wiecie, mam tutaj z ICK, no jak to się nazywa? No z tym narożnikiem Solo Star, to co się to po prostu nazywa. Nie ma tego fotela i jest z tyłu. Wcześniejszy ten dywan, który miałem z napisem Kajus Trucker i tutaj była gwiazda Mercedesa i tutaj moje imię i żony. Ten dywan mam w piwnicy do tamtego Mercedesa, to jest drugi dywan, który sobie kupiłem. Wszystkie bzdury, które tutaj widzicie, czyli jakieś czaszki, czapeczki, krzyże i napisy, wszystko sobie kupiłem sam. Szczerze nawet nigdy nie wpadłem na taki pomysł, żeby iść do szefa i mu powiedzieć, żeby mi na przykład kupił firanki, bo potrzebuję. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, że jak ja widzę te cygańskie frędzelki, co zresztą odpisałem pod tym komentarzem, to jakoś mi tak, no mnie to się nie podoba w ogóle, bo w ogóle mi się nie podoba. Co do zapachów, tak rzeczywiście te lollipop, czy jak to się tam nazywa, wygląda to fajnie, ale ja szczerze powiem, że ja nawet sam rzadko kiedy się perfumuję, bo jak są intensywne zapachy, mnie głowa zaraz po prostu zaczyna boleć i nawet gdybym miał taki zapach, to prawdopodobnie byłby cały czas zakręcony, tyle że działałoby jakieś tam dodatkowe światełko w samochodzie. Wpuścimy pana, wpuścimy, bo jesteśmy porządni kierowca. Pytanie numer 3 poszło. Robert, jak ty w końcu pracujesz? Dalekobieżnie czy wkoło komina, bo z twoich filmów ciężko wywnioskować. No można powiedzieć, że i tak, i tak, chociaż nazwać moją jazdę dalekobieżną, to jest to daleko do tego, żeby nazwać tą jazdę dalekobieżną. Nie, nie pracuję dalekobieżnie. Pracuję raczej wkoło komina. Tury, na których mam turę z nocką, są to tury raczej dlatego, że w 90% wyrobiłbym się nawet po to, żeby dojechać po prostu do nas do placu i iść do domu, ale jak zwykle, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o money, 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 moi drodzy. To jest tak samo jak było przedwczoraj, że szef był zdziwiony. To widzicie tutaj, co ja wam pokazywałem na tym parkingu na Shellu, co spałem, że czemu ja zostaję w samochodzie, jak krótka tura była, bo zostaję w samochodzie, bo nie jestem idiotą. I ja wiem, że jeżeli ja jadę od strony fabryki, czyli od Myl, od strony Berlina wracam, czy od strony Schenkenbergu wracam, to dla mnie jechać do domu to jest 80 km i przejechać cały Hamburg. Czyli 2 godziny. Na następny dzień, w nocy wiadomo, że jadę szybciej, potrzebuję gdzieś godzinę 15, żeby dojechać do fabryki, to muszę znowu o tyle szybciej wstać. Tak jak ja mam przyjechać o godzinie 16, powiedzmy, do domu i iść, nie wiem, o godzinie 6 czy 7 spać, żeby wstać o pierwszej w nocy, bo akurat tak ostatnio było, że był załadunek na trzecią w nocy ustawiony, to musiałbym wstać, no nie wiem, o wpół do drugiej powiedzmy tam. No to dla mnie to jest bez sensu, ja wolę jechać dzień wcześniej, co zresztą też już widzieliście na moich filmach, bo ja No nie często, ale czasem tak robię, że jadę po prostu na dzień wcześniej, robię sobie przedzaładunek, jadę w stronę klienta, tak jak widzieliście, tam gdzie spałem na tym Shellu, co na dupach tych ciężarówek tam byłem. I na drugi dzień podlotu miałem tylko tam bodajże godzinę chyba, czy półtorej, tak, do klienta i tyle, rozładunek i wtedy wracam sobie do domu na spokojnie. Ale ogólnie raczej bym to nazwał jazdą w koło komina z od czasu do czasu spaniem w kabinie. Myślę, że starczy na ten temat. Co tutaj mamy? A, to będzie ciężki temat. Czy praca przez pośrednika to dobry pomysł na początku kariery kierowcy zawodowego? Czy to dobry pomysł? Nie wiem, no. Sama nazwa pośrednik to jest ktoś, kto pośredniczy między wami. Czyli idziecie do jakiegoś biura, czyli to biuro skasuje jakby... Wy się zatrudnicie w tym biurze, czyli szefem jakby będzie ten ktoś z tego biura waszym. Ale pracować będziecie u kogo innego, czyli ten ktoś z tego biura jakby zabierze od tego szefa, u którego tak naprawdę będziecie wykonywać tą pracę swoją, no część waszych pieniędzy, nie? Takie jest moje zdanie, no. Ja wiem, że przez biuro jest jakby łatwiej znaleźć pracę, nie? Jest, nie wiem jak to powiedzieć, żeby jakby też nikogo też nie urazić coś, to do biura pracy czy do biura pośrednictwa pracy, gdzieś gdzie załatwiają powiedzmy tam kierowcom pracę, idą raczej ludzie, którzy nie znają języka. Bo oni muszą mieć jakiegoś polskiego dysponenta, z kimś tam po polsku porozmawiać. Ja wam też kilka filmów o tym nagrywałem. Uczcie się języka, wyjeżdżając gdziekolwiek, nieważne, czy do Niemiec, do Anglii, gdziekolwiek będziecie, do Norwegii, tam jest bardzo dziwny ten język, ale tych podstawowych rzeczy po prostu dobrze jest się nauczyć na tyle, żeby iść na rozmowę. Tą rozmowę, ja wam to też wielokrotnie powtarzałem, wy nie musicie iść i rozmawiać o, jakby nie wiem, o polityce, o kościele, o szkole. Słyszeliście? Uderzyliśmy ptaka. Czy o czymkolwiek. Wy macie iść i porozmawiać o tym, co to jest ciężarówka, jaki jest zakres waszych obowiązków, ewentualnie powiedzieć, co robiliście i tyle. I w razie W na drodze poradzić sobie z problemami, nie? Czyli jeżeli będzie panę, proszę sobie teraz sprawdzić, co to znaczy na autostradzie, no to musicie to ogarnąć, nie? Musicie, nie wiem, albo macie kartę, na przykład ja mam tam do Mercedesa, trzeba gdzieś zadzwonić, albo żeby ktoś po was przyjechał, ktoś to zrobił, albo trzeba dzwonić do szefa i jemu po prostu tak jakby to wyjaśnić. To są jakby dla mnie takie podstawowe rzeczy, tego naprawdę jest warto się nauczyć i wtedy żaden pośrednik nie będzie wam potrzebny po raz kolejny. Pośrednik, money, money, money. On nie robi tego za darmo. On nie robi tego za darmo, on pobiera jakby prowizję od szefa, a to jest tak naprawdę z waszych pieniędzy, nie? Ja nie jestem za tym, abyście szli do pośrednika, jeżeli ktoś już musi, boi się, albo początki. Tak, oczywiście, można iść, jest to zawsze jakiś tam początek, jakiś tam start, ale iść jak najszybciej Czegoś się tam, nie wiem, poduczyć, czy jak ktoś, nie wiem, pośrednika też jest łatwiej dostać jakby bez doświadczenia pracę coś, nie? No to złapać trochę tego doświadczenia, tę pierwszą pracę, ten pierwszy papier mieć jakiś, że już się pracowało gdzieś tam w Niemczech, złapać to jakby podstawowe słownictwo, które jest do pracy potrzebne i po prostu jak najszybciej od niego uciekać i iść bezpośrednio pracować do pracodawcy. Myślę, że to było z tych pytań na tyle, na resztę odpowiemy sobie kiedy indziej. Tymczasem dolatujemy już do Ganderkesee. Zostało nam całe 18 km i 16 minut jazdy, także zaraz pobawimy się trochę widlakiem na powrocie do domu o hejkerkach, hejkerki, chujkerki! Lecimy.
Erik zajął się produkcją, ten kawałek będzie kotem.
Minął rok, a ja dopiero te wersy kreślę. Minął rok, bratku, teraz mieszkam w twoim mieście. Na tych murach mijam tagi CHATA. Mija rok, a ja ciągle czekam, aż zadzwonisz, brat.
No, na początku dzisiaj ładnie wszystko szło, ale teraz widzicie. Ode mnie Muminek stoi przede mną, już się rozładowuje trochę tam. Coca-Cola jedna już odjechała, jeszcze jedna stoi. No a to z pół godzinki poczekamy, nie jest i tak źle. Buteleczek pustych tutaj nie dostaniemy, także tylko rozładunek i strzała. Pewnie do Achim trzeba będzie jechać tam do Coca-Coli i załadować się lerbutem, ale to już nie problem, bo to powinno iść szybko, zobaczymy. No i to jest właśnie nasz Leon zawodowiec. Szybki, szybki jest, zaraz wam powiem dokładnie, ile tutaj stoję. Godzina 6 minut. Godzinę 6 zajęło mu rozładowanie tego samochodu. Znaczy jeszcze go nie rozładował. Zanim pozamyka, zanim odjedzie, godzina 10, jak nie 15, <laughs> będzie jak nic. No ja tak gdzieś 30 minut, 35. No zobaczymy, jak mi to dzisiaj pójdzie.
Z papierami, ze wszystkim całe 38 minut. No ale to rekord może to żaden, ale źle też nie jest. Gdzie jedziemy? Zum Heimatfallen. Dzisiaj nie ładujemy Leergutu. Szef mówi, możesz na pusto do domu jechać, do domu! I teraz będzie długi weekend. No szefie, otwieraj, Brose Transport jedzie, dawaj, do domu jedziemy.
Nach 150 Metern biegen Sie rechts ab, am Heimfanger, dann biegen Sie links ab.
No dawaj tę bramę. Dawaj tę bramę. Albo raczej jak to się nazywa? Widzieliście? Widzieliście? Widzieliście to? Widzieliście to? Siema. Cześć trzeba zawsze powiedzieć. Zawsze zęby trzeba pokazać.
Links ab, dann biegen Sie links ab.
<laughs> Rękę podnieść. Tak jest, tak jest.
Sie erreichen Ihr Ziel um 13:07 Uhr.
13:07 Uhr. Będziemy przed 13. Nie pękaj, nie pękaj na piacę. Nie oszukuj.
200 Metern biegen Sie links ab, B212, Schnedinger Straße, dann biegen Sie die zweite Straße rechts ab.
Znowu lecę przez miasto, w długich włosach jak Samson. Znowu czuję się silny, czuję się wolny. Znowu nie dbam, czy patrzą. I nie stoję na baczność, nie, nie. I nie stoję jak większość, nie, nie. Idę znowu po swoje, znowu spokojnie, trochę naiwnie jak dziecko. Znowu lecę przez miasto, lecę w długich włosach jak Samson. Znowu czuję się silny, czuję się wolny. Znowu nie dbam, czy patrzą.